To pierwsze tak duże wydarzenie w Bielsku-Białej, wspólne wydarzenie miasta Bielska-Białej i powiatu bielskiego, gdzie chcemy zwrócić uwagę, jak istotna jest profilaktyka zdrowotna. Stąd też liczne konsultacje lekarskie, pielęgniarskie, konsultacje specjalistów, jak i szereg bardzo ciekawych prelekcji z zakresu promocji zdrowia i profilaktyki zdrowotnej. Do udziału w tym wydarzeniu zaprosiliśmy podmioty lecznicze, gdzie organem tworzącym jest miasto Bielsko-Biała, powiat bielski oraz województwo śląskie. Te podmioty, które znajdują się na terenie Bielska, jak i najbliższej okolicy, czyli na terenie powiatu bielskiego oraz Ustronia.
Myślę, że jednak szeroko rozumiana oferta tego, co się w naszym regionie dzieje pod kątem zdrowia, umiejętność poruszania się właśnie w ramach potrzeb to ważny element codzienności tego bezpieczeństwa zdrowotnego. Cieszę się bardzo i dziękuję, panie prezydencie, że nam to poskładało się wszystko razem. Myślę, że ten dzisiejszy dzień i jutrzejsza niedziela powinno zaowocować taką ilością mieszkańców, która w przekazie swoim, ale i swojego bezpieczeństwa będzie umiała w razie potrzeby wyciągnąć wnioski z tych dni.
Dziękuję wszystkim instytucjom, wszystkim NGO-som, szpitalom, instytucjom państwowym, bo to zostało zorganizowane po prostu jak zawsze w Bielsku-Białej ponad podziałami. Wszyscy wiemy, że zdrowie nie ma żadnych barw politycznych. Zależy nam na tym, aby świadomość mieszkańców i miasta, i regionu rosła. Szanowni Państwo, a przede wszystkim mieszkańcy naszego regionu, życzę, żeby wynieść z tego wiedzę, która pozwoli zapobiegać chorobom cywilizacyjnym, których wcale nie mało mamy w dzisiejszych czasach, ale jeżeli już kogoś coś dotknie, żeby doskonale wiedział, gdzie zwrócić się o pomoc.